Witajcie, witam wszystkich Państwa na kanale. Niezwykłe informacje dzieją się w Polsce, jeżeli chodzi o sprawę księdza Michała. Dramatyczne informacje docierają z więzienia. Prokuratorzy, którzy oskarżyli księdza, planują dołożyć jeszcze jakieś oskarżenia i planowane jest posiedzenie, więc posiedzenie sądu apelacyjnego, który może zmienić całkowicie bieg sprawy.
Na początku lajkujcie i subskrybujcie kanał oraz włączcie dzwonek. To jest bardzo ważne, aby zbudować większą grupę odbiorców.
Mianowicie jest szansa na uwolnienie księdza Michała. Poprzez jeszcze inną sprawę, zaraz usłyszycie, te sprawy, te informacje docierają teraz bardzo szybko, dynamicznie z ostatniej chwili i kolejne informacje właśnie będę zaraz podawał, może czegoś jeszcze zaraz dowiemy, ale jest szansa na uwolnienie księdza. Ksiądz przebywa w areszcie już ile to jest miesięcy, od kwietnia, od przygotowania Wielkiego Tygodnia do Świąt Wielkiej Nocy, więc jest to już ponad pół roku i wieści, które po prostu mówią adwokaci księdza, mecenas Wąsowski, mecenas Skwarzyński, to są to bardzo, bardzo ciężkie tutaj chwile dla księdza Michała. Tutaj ksiądz mówi, że po prostu księdza Michała wykończą psychicznie i on wpadnie w jakąś depresję. Więc jest możliwe, że ksiądz Michał zostanie przeniesiony na szpitalny oddział więzienny. Więc jak wcześniej było podawane podczas już przewiezienia księdza Michała do aresztu, ksiądz nie dostawał wody, więc było też, jak mówił ksiądz Michał, świecono mu białym światłem w nocy, więc nie dano mu się załatwić, jak mu powiedziano ponoć lej do butelki, to było wszystko związane z listem księdza Michała. Te wszystkie informacje szokują. Mecenas Wąsowski mówił teraz świeżo, iż ksiądz powiedział, że ja już tego nie wytrzymam. Powiedział dokładnie, o Jezus Maria, ja już tego nie wytrzymam i się ksiądz Michał rozpłakał. Związane to jest z tym, iż kolejne zarzuty mają być przedstawione księdzu 22 października, zarówno księdzu Michałowi, jak i dla pani Karoliny, pani Urszuli, więc A 2 dni później, 24, jest posiedzenie sądu w sprawie ewentualnego wcześniejszego wypuszczenia księdza Michała. Prokuratorzy, tak jak powiedziałem, no, planują tutaj przedstawienie tych oskarżeń. Po prostu ksiądz już kilka razy stawał przed sądem o wcześniejsze wypuszczenie z aresztu. Tak mogło być w wakacje, lecz niestety areszt został przedłużony o kolejne 3 miesiące i jak będzie teraz, nie wiadomo. Prokuratorzy, prawnicy księdza, mecenas Wąsowski, mecenas ostatnio mówił o tym, mecenas Skwarzyński mówił, że będą skierowane tutaj zawiadomienia do instytucji europejskich. Jeżeli wyczerpiemy drogę prawną w Polsce, w polskich sądach, wtedy będą te instytucje międzynarodowe zawiadamiane o tym. Ja słyszałem już tutaj posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy w Parlamencie Europejskim zwracali uwagę na to, jak traktowany jest ksiądz Michał. Więc coraz więcej osób tutaj wie o księdzu Michale. Powiem wam też taką informację, która też była niedawno. Posłowie, dokładnie 98 parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości oraz także posłowie Konfederacji, jak pisze tutaj generalnie kilku posłów Konfederacji złożyło w Sądzie Rejonowym w Warszawie poręczenie osobiste za księdza Michała. Więc to jest też bardzo, bardzo ważny krok ku temu, aby ksiądz Michał wreszcie był na wolności. Wiele osób, z którymi się na przykład ja spotykam, mówią tak, ja też właśnie no, dostrzegam, że bardzo dużo osób ma podobne zdania, iż nie rozumie tego wszystkiego, a niektórzy mówią tak, jeżeli ksiądz Michał, nawet jeżeli tutaj zawinił, jeżeli w rzeczywistości jest czegoś winien, no dlaczego jest tak długo trzymany w tym zatrzymaniu, dlaczego w więzieniu tyle siedzi, więc przecież to nie jest wyrok skazujący, więc nie wiadomo po prostu, jak to się dalej potoczy, a ksiądz Michał wygląda coraz gorzej. Zdjęcia, które pokazują księdza Michała wychudzonego, który płacze. Mama księdza Michała mówi, że nie poznaje swojego syna, że po prostu modli się codziennie, ale płacze, płacze, nie mogła wytrzymać przed kamerami telewizji. Po prostu te wszystkie sceny są dramatyczne.
Tak samo jeżeli chodzi o obrońcę, na przykład tutaj chodzi o pana obrońcę pana Adama Gomoły. Mówi, że sytuacja z sierpnia niestety się powtarza. Jest to obrońca pani Karoliny, która przebywa w areszcie. Więc niestety, ale sytuacja jest zła. Jak widzicie, sami obrońcy księdza nie rozumieją postępowania prokuratury i ciężko to wszystko zwykłemu człowiekowi zrozumieć. Jakiś dramat się odbywa na naszych oczach. Wiele osób też protestuje w Warszawie, więc jak mówi tutaj obrońca księdza, mówi, iż taki manewr zastosowano już w sierpniu. Jak mówi, obrona spodziewa się, że prokuratura przez kolejne oskarżenie chce utrudnić wydanie postanowienia o zwolnieniu. I mówi tutaj o manewrze, więc mówi o tym mecenas Wąsowski, obrońca księdza Michała. Mówi tutaj, iż ta sprawa wygląda bardzo źle, iż ksiądz płakał i mówi tak, iż to nie jest coś takiego, że można opanować ten stres psychicznie, tego się nie spodziewaliśmy, mówi mecenas Wąsowski. To jest trochę tak, jakby ktoś dostał palpitacji serca. Palpitacji serca, zobaczcie. <clears throat> Więc zaniepokoiłem się i zacząłem z nim rozmawiać, mówi mecenas Krzysztof Wąsowski. Więc mówi, mówi tutaj mecenas o palpitacji serca, to jest trochę tak, jakby ktoś dostał, dalej kontynuuje, on jest silny, ale to już jest ponad pół roku, dodał. Takie strzały są co 2-3 miesiące. Dostajemy informację z prokuratury, że już niby wszystkie oskarżenia są i wszystko już pokazali, o co chcą oskarżyć księdza Michała, a ciągle jest coś nowego. Więc obrońca mecenas Wąsowski mówi o tym, iż oskarżyciele prowadzą bardzo cyniczną grę. Tak to określa. Obrona czyta to jako rozpaczliwy ruch prokuratury. Jak mówi, który otwierdza obronę, że prokuratura nic w tej sprawie nie ma nic w materiale dowodowym. Więc zobaczymy, co będzie dalej. Trzeba się modlić za księdza Michała, o to też prosi mama księdza, o to proszą znajomi. Są odbywane już posty za księdza Michała, aby wszystko dobrze się skończyło. Ja was wszystkich pozdrawiam. Do usłyszenia.
I oby lajkujcie, subskrybujcie kanał, oby z lepszymi informacjami następny był film. Wspierajcie także kanał. Do usłyszenia. Witajcie, wielka prośba o wsparcie kanału, który można już wspierać kwotą 15 zł. Jeżeli możecie, bardzo proszę o rozwijanie się, możliwość rozwijania się mojego kanału. Zachęcam, dla wspierających też będą nagrody, wsparcia. Jeżeli chcecie i możecie, wesprzyjcie chociaż kwotą 15 zł. Można też kwotą większą. Do usłyszenia.
Kako bi u poteškoćama ovoga svijeta uspio upoznati Božju volju. Ti mi, Marijo, budi putokaz prema Kristu. Budi primjer one jednostavnosti, poniznosti, blagosti, strpljivosti. Ti mi budi zvijezda nade na mom životnom putu. Marijo Majko, isprosi mi kod Boga onu nadu kojom si se ti nadala, onu vjeru koju si ti imala i onu ljubav kojom si ti ljubila.